My jesteśmy gotowi do tego, żeby tę odpowiedzialność za państwo wziąć. Żeby wziąć odpowiedzialność za państwo, trzeba wygrać wybory z większością, która umożliwia rządzenie. Oczywiście, że chcielibyśmy doprowadzić do tego, żeby nasz wynik tego zaufania społecznego był taki, żebyśmy mogli wziąć tę odpowiedzialność samodzielnie, bo wtedy mamy największy mandat i też największą odpowiedzialność, ale też i największe możliwości. Natomiast realizm polityczny wskazuje, że być może trzeba będzie układać się koalicyjnie i na to też się przygotowujemy. Ja nie jestem...
No i z kim Polska 2050 byłaby gotowa się układać koalicyjnie, patrząc na ten obóz opozycji?
Myślę, że tu jest parę propozycji, tylko że trzeba by było <laughs> zrobić to, wie pan, nie w takim kluczu, przepraszam, jak też pan zaproponował na początku rozmowy, ja rozumiem, że taka figura, prawda, czy pan się czuje liderem opozycji? Nie, nie czuję się, czuję się liderem propozycji, jeżeli chodzi o rzeczy, które można w Polsce zrobić. Natomiast te stare kolejny, a tutaj jest ta opozycja nasza dyżurna, zjednoczona, która siódmy czy ósmy raz ma przegrać z PiS-em mimo swojego zjednoczenia, nas to kompletnie nie interesuje. My chcemy nowego rozdania i z tymi ludźmi, którzy dzisiaj tworzą inne frakcje na scenie politycznej po tej stronie opozycyjnej, będziemy budować porozumienia wokół rzeczy, a nie, że na przykład my teraz będziemy strategicznie blisko Platformy albo po drodze nam jest z Lewicą, bo chcemy być przeciwko Platformie. Nas takie myślenie nie interesuje. Nas interesują sprawy do załatwienia i będziemy się układać z tymi po tej stronie, z którymi będziemy mieli wspólnotę interesów. W tym.
Czyli koalicja 276 was nie interesuje w tym koncepcie przedstawionym przez Platformę swego czasu.
Nie no, to jest wydarzenie PR-owe, znaczy z całym szacunkiem dla tej zacnej branży. To jest wydarzenie raczej z PowerPointa niż w rzeczywistości istniejące. Nie chcę się już na ten temat bardziej wypowiadać i bardziej znęcać nad kolegami, którzy wpadli na ten pomysł, ale to nie tak się robi. To znaczy, jeżeli chce się robić rzeczywiście koalicję ku czemuś i po to, żeby budować, to trzeba zacząć od tego, co do czego się zgadzamy, bo będą rzeczy, co do których zawsze się będziemy nie zgadzać. A więc musimy opisać te, co do których się zgadzamy i umówić się na ich realizację. Tak się powinno budować koalicję. Jeżeli my będziemy je budować, to one właśnie tak będą wyglądać.